Jestem mamą Wiktorii, dziewczynki, która choruje na mukowiscydozę. Jest to choroba ciężka, nieuleczalna. Bardzo często, znaczy, no jest to choroba genetyczna. Tej choroby się nie, na, nie nabywa przez drogą jakąś tam zakaźną, po prostu z tą chorobą się rodzi. Z mężem mamy geny, które córka odziedziczyła, stąd ta choroba.
Hej, wysłuchaj moich słów. Nie czekaj.
Mukowiscydoza jest to bardzo ciężka choroba i stosowane uciążliwe metody leczenia, pobyty w szpitalach, częste zabiegi i podawanie leków wymaga stałej obecności rodziców. Wiktoria codziennie przechodzi trzy inhalacje wspomagające i czyszczące jej płuca, biorąc przy tym dużą ilość leków, niezbędną do prawidłowego funkcjonowania jej organizmu. Rodzice Wiktorii na szczęście dostali dofinansowanie na kamizelkę oscylacyjną, która skróciła zabieg z czterdziestu pięciu minut do piętnastu.
Jedynym ratunkiem, żeby przedłużyć życie dla dzieci z mukowiscydozą, jest przeszczep płuc, który jest wykonywany w chwili obecnej w Wiedniu najczęściej. Koszt takiej operacji waha się w granicach stu pięćdziesięciu tysięcy euro. Prosimy o odpisywanie jednego procenta na Wiktorię, ponieważ miesięczny koszt leczenia naprawdę jest bardzo duży. Wyjazdy do, do specjalistów wiążą się naprawdę z wysokimi kosztami. To z, my jeździmy do, do Instytutu Matki i Dziecka przynajmniej raz na trzy miesiące. Na rehabilitację do Warszawy jeździmy również do Centrum Zdrowia Dziecka, ponieważ córka ma założoną gastrostomię, przez którą jest żywiona, ponieważ nie je doustnie. I naprawdę bardzo prosimy o ten jeden procent, bo to jest szansa dla Wiktorii.
Kiedy będziesz miał śmiałość popatrzeć mi w oczy, kiedy zechcesz zawołać motyle wśród nocy, by tańczyły nam. Wytańczyły nam.